Siemaneczko, witajcie moi drodzy, z tej strony Gomezos, a to jest kolejny odcinek z gry Risen dwa Mroczne Wody. W tym odcineczku wykonamy sobie zadanko cztery muszkiety przeciwko wronie. Także ja wam życzę przyjemnego oglądania i lecimy z odcineczkiem. No i tutaj oczywiście zaczynamy stąd od Bartolo, gdyż jest najbliżej.
Komendant Sebastiano mówi, że masz mi towarzyszyć podczas misji.
Jak to? Do czego ja ci jestem potrzebny?
Potrzebuję dobrego strzelca.
Hmm, jest pewien problem.
O?
Mój muszkiet zniknął.
Co chcesz przez to powiedzieć?
Wczoraj wieczorem naprawiałem go u Webstera. Wymieniłem spust, wyczyściłem lufę i nastawiłem celownik. Rano muszkiet zniknął.
Okej.
Nie możesz dostać innego muszkietu?
Dają nam tylko jeden. Jeśli go zgubisz, masz problem.
A może po prostu go sobie weźmiesz?
To nie takie proste. Nie mogę przecież okraść moich kumpli. Za kogo mnie masz? Za pirata?
Okej.
Jak wygląda twój muszkiet?
Jak zwykła skałkówka. Średnia długość lufy, bez bagnetu, drewno bukowe z mosiężnym zakończeniem.
Okej.
Znasz się na broni?
Zanim wcielono mnie do wojska, terminowałem u rusznikarza.
Możesz mnie więc czegoś nauczyć?
Chodzi o rusznikarstwo? Cóż, niby mógłbym.
Ale co?
<laughs> Nie wiem, czy mi wolno.
W porządku, Sebastiano mi ufa.
W takim razie chyba można, o ile nie będę miał przez to kłopotów.
Okej.
Kiedy dokładnie ostatni raz widziałeś swój muszkiet?
Wyczyściłem go, a potem, no, nie wiem. Eusebio przyniósł trochę wina. Ostatnie, co pamiętam, to picie go przy ognisku. Gdy się obudziłem, huczało mi w głowie, a mój muszkiet zniknął.
Okej.
Pokaż, czego możesz mnie nauczyć.
Jasne, w porządku.
O! Czekaj.
Jak przeprowadzić uderzenie krytyczne?
Większość celów ma jakiś słaby punkt.
To ty uczysz trafienia krytycznego.
Zwykle jest to głowa, ale u niektórych spowoduje, że...
Dobra, czekaj. Ty uczysz muszkietu.
Naucz mnie...
Na po...
Ty zarąbiście.
Chcę... Le...
Mm, nie, dobra, tego nie chcę. Zarąbiście, moi drodzy, patrzcie teraz, zobaczcie, jakie to jest O P. On nas nauczył tej pierwszej zdolności do muszkietu. Jak widzicie tutaj, jest większa szansa na trafienie krytyczne, zadając wyjątkowo poważne obrażenia. A ten gościu, ten Webster uczy nas jeszcze strzelca wyborowego, czyli podwaja szansa na trafienie krytyczne za pomocą muszkietu lub strzelby. Także to jest naprawdę mega. No jeszcze nas nauczył drugiego poziomu muszkietu, dzięki czemu mamy już sześćdziesiąt pięć procent biegłości we władaniu muszkiet muszkietami. Tak więc no już jesteśmy naprawdę mocni. Ale teraz jeszcze byśmy sobie poszli do, um, do Webstera i nauczyli się właśnie tego strzelca wyborowego, żeby nie zapomnieć. To jest naprawdę, naprawdę mega O P. No i zobaczymy, może Webster coś nam przy okazji powie na temat tego.
A może się zgubiłeś? Mam nadzieję.
Czekaj.
Chcę...
Co? Przecież ty uczyłeś...
What the hell? Przecież on uczył tego strzelca wyborowego, nie? Nie mogliśmy się tego wtedy nauczyć. Co jest?
Chcę...
Jak to? No nie, to ja myślałem, że to takie I Q dwieście, kurde. Czemu teraz mnie tego nie możesz nauczyć, panie Webster? Nieładnie.
Szukam muszkietu Bartola.
Ach tak, długość lufy L dziewięćdziesiąt sześć, kolba z drewna bukowego z mosiężną płytką.
Widziałeś go może?
Włożył tyle pracy w ten muszkiet, wymienił spust, wyczyścił lufę, poprawił celownik, a potem po prostu go zgubił.
Niezła historia, nie?
Morał z tego taki. Jeśli ktoś ma słabą głowę, nie powinien pić przez całą noc.
No.
Niby czemu? Co wiesz na ten temat?
Eusebio wywiódł panicza Bartola na manowce.
Było ich tylko dwóch, co?
Przez większość czasu tak. Zasnąłem po pierwszej butelce.
Aha, no i ty możesz pić, nie? <laughs>
Czemu po prostu nie dasz muszkietu Bartolowi?
Nie mogę wydać muszkietu bez zgody komendanta.
Okej.
Gdzie może być muszkiet Bartola?
Wątpię, żeby dostał nóg i odszedł.
Czyli ktoś go ukradł?
To piękna sztuka. Na pewno przyciąga wzrok wielu osób.
Kto by go chciał?
Raczej kto by nie chciał. Możemy mieć tylko nadzieję, że nie wpadł w ręce Molukasów.
Okej.
Chcę...
No nie, no nie wierzę, że ty nagle, nagle teraz nie mogę się nauczyć ciebie.
Po...
Towary też ci się zmieniły? No nie. Nie wierzę, że nagle się nie mogę u ciebie nauczyć tego strzelca wyborowego. No wtedy można było, teraz nie można? Co jest? Co się stało? Pokaż ten muszkiet. Yy, tu jest tylko zleceniodawca Bartolo. Mamy iść do Eusebia, tak? To jesteś ty? Tak, Eusebio. Siema.
O, popatrzcie, co przyniósł przypływ. Pirata.
Wiesz, kim jestem?
Świat jest mały. Wieści szybko się rozchodzą. Słyszałem, że zakumplowałeś się z komendantem. Pewnie bardzo cię to cieszy. Przynajmniej wiem teraz, że nie jesteś zwolennikiem Molukasów. To raz był piratem, ten na zawsze nim pozostanie. Będę cię obserwował.
Okej.
Wszyscy... Szukamy muszkietu Bartola.
Czemu uważasz, że mogę ci pomóc?
Piłeś z nim.
Ta, i byłem pijany, czyż nie?
Co się wczoraj stało?
Niewiele. Tito wyżebrał kilka butelek wina i je wypiliśmy. Północy to zajęło. Bartolo w końcu padł pijany w stok.
I?
I co? Potrzebuję twojego pozwolenia, żeby napić się z kumplami? Odpieprz się z pytaniami o jakiś muszkiet.
Nie podobasz mi się.
O, wpadłeś w długi.
Tak, ale tylko dlatego, że chciałem dla odmiany zjeść jakieś porządne mięso.
Jak można wpaść w długi, kupując mięso?
<laughs> Dobre pytanie.
Szybciej niż myślisz, zwłaszcza kiedy Tito zarżnie jedną ze swoich świń i potajemnie sprzeda mięso.
Ile jesteś mu winien?
Dwieście sztuk złota.
Mhm. No nie mam niestety, zastraszałem czterdzieści pięć.
A jeśli zapłacę za ciebie?
Ha! Wątpię, by Tito na to pozwolił, ale możesz próbować. Jeśli ci się uda, odpowiem na wszystkie twoje głupie pytania. Stoi?
Jasne. No niestety nie mam tyle zastraszania, żeby użyć tamtej opcji. Nawet nie wyciągnę tego.
Poszukuję muszkietu Bartola.
<laughs> Marnujesz czas. Ten ospały bałwan zawsze gubi swoje rzeczy.
Może jej nie zgubił, może ktoś ją ukradł.
Mów dalej.
Byłeś tam tamtej nocy. Przyniosłeś wino.
Ci cholerni protektorzy za dużo gadają. Chyba byłoby lepiej, żebyś nie wtykał nosa w cudzy interes.
Mmm. Okej.
Słyszałem, że Eusebio jest ci winien pieniądze.
To sprawa pomiędzy nami. Nic ci do tego.
Nawet jeśli będę chciał spłacić jego długi?
Ach tak. Masz trzysta sztuk złota?
Co?
Tylko nie próbuj. Wiem, że to tylko dwieście.
No dobra. Niech będzie dwieście.
No, dawaj.
To kiepski.
A czekaj. Czekaj, bo akurat jeśli chodzi o Złotoustego, to byłbym w stanie wyciągnąć chyba więcej. Mm, chyba tak teraz.
Spójrz na to z szerszej perspektywy.
Dokładnie.
Co?
Jeśli puścisz go wolno z tym długiem, wszyscy się dowiedzą, jakim jesteś dżentelmenem.
Dżentelmenem? To mi się podoba. Poza tym Eusebio nie ma pieniędzy. W porządku, zapomnę o tym, ale tylko ten jeden raz.
Jasne. No i fajnie. Co to jest? Dług Eusebia jeden dwa?
Szukam Martineza.
Nie ma go tutaj i nie wiem, kiedy wróci. A o co chodzi?
Eee...
Nie miał czyścić końskiej zagrody?
Od tego są Molukasi. Wysłałem go na polowanie. Mamy mało mięsa, więc trzeba upolować nieco świeżej dziczyzny. Więc poszukaj go, jeśli chcesz.
Nie wiesz, gdzie może być?
Spróbuj w dolinie, tuż przed miastem. Eusebio zna ten teren. Zapytaj go.
Mhm, dobra.
Nie, nie mam teraz czasu.
Ale jak to, czekaj, to Eusebio ma jeszcze więcej długu? A czemu to są dwa długi?
Nie, nie mam teraz czasu.
Ale czemu to są dwa długi, skoro tam był tylko jeden? Co?
Twoje długi zostały spłacone.
Naprawdę? Muszę przyznać, że to prawdziwa ulga.
Co jeszcze mi powiesz?
Dobrze, dobrze, odpowiem na twoje pytania.
Dawaj.
Lepiej to zrób za dwieście sztuk złota.
Dobra, było nas czterech tamtej nocy. Bartolo, Tito, ja i Martinez. On też tam był.
Mhm.
Martinez nie wypił tyle co my, Tito wysłał go więc na łowy do dżungli. Nie pamiętam dokładnie, co było dalej. Wiem tylko, że następnego ranka obudziłem się w dżungli. Przysięgam, że nie zabrałem muszkietu.
Oby tak było. Wiesz, co się stało z Martinezem?
Pewnie poluje gdzieś w dolinie.
Wiesz, kiedy wróci?
Jeśli chcesz, możesz tu na niego poczekać.
To byłoby bardzo wartościowe spędzanie czasu.
<laughs> Zdecydowanie.
Jak uważasz, jeśli chcesz go poszukać, spróbuj w dolinie. Zawsze tam chodzi.
Mhm.
Wiesz coś?
Tak, że musisz u...
Dlaczego?
Bo jak zwierzęta cię nie zjedzą, zrobią to...
To kanibale?
To dzikusy. To nie to samo?
No nie. No dobra. Musimy znaleźć Martineza. My tu mamy coś? Nie mamy. Mm, teraz on poluje gdzieś w dolinie. Gdzie on może być? Możemy jeszcze iść do góry teoretycznie z tym Torresem porozmawiać. Ale to chyba na niewiele nam się zda. A to jest chyba Martinez, tak? A, okej, siema.
Ej, czemu się tutaj szwędasz? Idiota, spłoszysz wszystkie zwierzęta.
Dzięki.
Co ty tu robisz?
A jak myślisz? Poluję! Polowałem, dopóki nie spłoszyłeś zwierząt. Kiedyś w końcu dorwę tego drania jaguara. Pewnie w jego jaskini, jak ty będziesz się tu rozbijał.
Jaki to jaguar?
Taki, który pożera idiotów jak ty.
Chciałem ci zaoferować pomoc, ale...
Ale miły.
Dobrze. Od zbyt dawna zadręcza ludzi, ale nikt nie wie, gdzie ma kryjówkę. Ja wiem. Wyśledziłem ją.
Do jaskini?
Tak, do tamtej.
Pomóc ci?
Jeśli proponujesz, owszem. Za mną.
Czekaj. O, ten muszkiet jest fajny. Kurde, zabił ją. Pięknie. Ty, tyś niezły wariat jest nawet.
Jazda!
No dobra, dobra, czekaj, idę.
Jesteśmy. Dobra. Od teraz musimy być cicho. Czas dobyć broni.
Przecież dopiero co jej dobyliśmy. <laughs> Ty chyba gościu zbyt dosłownie wziąłeś do serca, że musimy być cicho. Kiedy mówię, że mam być cicho, nie myślałem, że będziesz kurde... O! A! Mapa z, mapa z ten, z drogą do skarbu. Nice.
Tędy.
Tędy, tędy. Dzień dobry. O, trafienie krytyczne siadło.
Tak. Ostrzegałem.
Okej. Okay. Skórę jaguara mamy. Ale jeszcze bym się tu rozejrzał chwilę. Grobowy korzeń, okej. Oj, żyła rudy, fajno. Dobra, mamy to. No i co, idziemy sobie z nim porozmawiać, nie?
Jazda!
Co?
Jaguar jest martwy.
Dobra robota. Tito będzie zadowolony. Proszę. To w ramach nagrody.
O.
Pójdę do Tita.
Czekaj.
Masz muszkiet Bartola?
Dlaczego tak myślisz?
Nie widziałem jej od wieczora, kiedy wszyscy się upiliście.
To nie ja, szefie. Mnie nie są potrzebne takie rzeczy.
Hej.
Co się stało ostatniej nocy?
Chłopcy się spili, a ja znudziłem się pilnowaniem ich, więc poszedłem polować. W dżungli wpadłem na Eusebia, który pieprzył coś o tym, że chce dać dzikusom nauczkę. Powiedziałem, że nie widziałem żadnych molukasów, a on mówi, że Tito widział jednego. Połaził po krzakach, a potem upadł i stracił przytomność. Tylko tyle wiem.
Muszkiet Bartola ci się nie przyda?
O, świetna broń, ale nie ma bagnetu, prawda? Bagnet jest zawsze potrzebny. Na przykład, by przebić szarżującego na ciebie niedźwiedzia. Strzelba Bartola nie przydałaby mi się wtedy, prawda?
Mhm.
Alcazar mnie przysłał.
Alcazar? Zalewasz.
Miałeś dołączyć do mojego ataku na Wronę i jego piratów.
A, i to wszystko?
Tak.
Gotowy na wyprowadzkę?
Chwilę, stary. Nie żebym się bał, ale... Wrona i jego ludzie? To nie pieprzona drobnostka. Kto jeszcze jest z nami?
Venturo, Bartolo i Sancho.
Tak lepiej. Przydadzą się podczas walki. Gdzie się spotykamy?
Naprzeciwko górnej bramy miasta.
W porządku, zaraz tam pójdę.
Dobra, jeden chociaż jest. Ale nadal nie mamy tego muszkietu Bartola. Hm. Żeście się spili. Ale nikt tego muszkietu nie widział, co jest najgorsze.
Hmm. Nie wiem, tutaj był ten Martinez. Może tutaj gdzieś jest ten muszkiet. Gdzie jest w ogóle ten skarb tego z Doliny Jaguara? Czekajcie. Pokaż. Tutaj jest. Okej. Ciekawe. A jest tutaj, no faktycznie. Dobra, wykopiemy sobie. Hmm. Że niby te cztery muszkiety takie zadanko, a takie złożone się zaczęło robić, nie?
Łatwizna.
Ciężka ta skrzynia, pokaż co jest w środku, panie. No, może być. Widziałem lepsze. <laughs> Ale nie będziemy narzekać. Dobra, musimy wrócić do tego Eusebia chyba, nie? On coś nas chyba w konia robi z tym muszkietem, tak mi się wydaje. No tak niby nie wi- niby nie widział, niby nie widział. No to tak jakby on ostatni miał ten muszkiet w rękach. Nie ma, dobra, dawaj.
Dzień w dzień. Dzień.
No i co, i to nie masz tego muszkietu. Eee. Mm, ja nie wierzę. No co teraz zrobić z tym muszkietem? Kurczę, czekajcie, co, może nam coś dziennik podpowie? Martinez widział Eusebio, jak ten biegł do dżungli, bo Tito powiedział, że widział tam Molukatos, Mo, Molukasów. Potem Eusebio zasnął, okej. Dobra. Jak Tito biegł do dżungli, to, to on tam pobiegł. Wychodzi na to, nie? Że musiał gdzieś tutaj pobiec. Bo jak Tito biegł, jak ten Eusebio biegł do dżungli, to gdzie on mógł, kurde, pobiec? No tylko gdzieś tutaj, nie? Coś ty za jeden. A Sancho, siema.
Co tu robisz?
Szukam trufli. A co myślałeś? Kazali mi sprawdzić jakieś głosy.
I?
Piraci w tamtym grobowcu. Chyba szukają złota.
Ilu piratów?
Trzech. Są chyba od wrony.
Dobra, dawaj.
Nie chcesz tam wejść i z nimi walczyć?
Nie zatrzymuję cię. Wolałbym zdawać raport.
Ale może mają jedzenie, a ja umieram z głodu.
Hmm, dobry plan, stary. Zróbmy z nich filety.
Łatwo dało się go namówić. To by nie mówić. Dobra, zobaczmy, co to za piraci tu będą.
Grabisz sobie, stary.
Oj! Podrzynacz gardu, ty jaki mocny!
No i na co czekasz? Grabisz sobie, stary.
Jaki mocny! Mamy go. O, teraz było trafienie krytyczne. O, lan, następne. No jak zaczęły siadać te trafienia krytyczne, to...
Niczego nie ma tu. Nic.
Serio? A on jeszcze pograbił ich?
Sam się o to prosiłeś.
O nie.
Pokaż mu!
Ale odleciał.
Nic do zabrania.
Nie, on nic, nic nie mieli. Hmm. Ciekawe. W sumie? Ciekawe, że oni nic nie mieli. Dobra, to chociaż sobie kuferek zrobimy. Może w kuferku mają coś ciekawego, nie? A, żelazny pierścień. W sumie tak sobie. No dobra, pogadamy sobie z tym. E, nie, sorry, nie to.
Dobra robota. Czy mieli przy sobie jakieś pożywienie?
Nie widziałem nic takiego.
Poczekaj. Czujesz ser?
Potrzebuję cię do pracy.
Wybacz, stary, ale tylko Alcazar wydaje mi rozkazy.
Ty i ja.
To nie może być gorsze od zwykłego patrolu. Co jest?
Idziemy za wroną.
Może najpierw coś przekąsimy? Mój żołądek pomyśli, że podcięto mi gardło.
Dobra, ale się nie przejedz. Spotkamy się przy północnej bramie.
Na pewno tam będę.
No i gitara. Dobra, dwóch mamy. Został nam Venturno. I ten muszkiet, kurde. A ty polowałeś w dżungli. Żeście pili tu. A on nie mógł daleko gdzieś, kurde, uciec z tym muszkietem, nie? Eee, dobra, nie wiem, jeszcze poszukamy to najwyżej. Na razie pójdziemy po Venturno. O, tak jak, tak jak obiecywał, pije tutaj.
Zbieram grupę, by załatwić wronę. Właśnie zgłosiłeś się na ochotnika.
Chcesz załatwić wronę? Możesz na mnie liczyć. Gdzie mam się udać?
Wyjdź przez główną bramę. Czekaj tam, aż zbiorę grupę. Stamtąd wyruszymy.
Jasne. Nie chcemy się ociągać. Powiedz innym.
Jasne, fajnie.
No i co, moi drodzy, kurczę. Nie mam za bardzo pomysłu. Nie mam za bardzo pomysłu, kurczę, gdzie to może być? Gdzieś w dżungli. Hmm. Może jeszcze tego Torresa w sumie spróbujemy zapytać przy bramie, nie? Bo on mówił, że on ich widział. Yy, ty masz coś nowego? Nie, nie masz nic nowego. Szkoda. Dobra. Dobra, zapytamy się jeszcze tego ziomeczka przy bramie. Chłopaki tu będą czekać. Koniczynka. Tego mieliśmy się zapytać. Nie, to jest Aguilar.
Słyszałem, że w mieście pojawiła się...
Aha, oni tu będą czekać, tak? Hmm. Kurde, pili w dżungli. Tamten pobieg. No ale to są wskazówki takie... Wskazówki takie nic nie mówiące, nie? O lal. Dobra. Dobra. Dobra, mamy to. Hmm. Może to gdzieś tutaj, kurde. Krzaki. Nie, to tylko czarny oleander. Myślałem. To nie może być gdzieś daleko, nie? Czaszkokwiat. No co, że on by poszedł z tym aż do tego? Nie, no chyba niemożliwe. Tutaj był ten, nie? Martinez. No tak, tutaj był Martinez. Ten pobiegł do dżungli. Gdzie on mógł pobiec? Tu? Mm. Tu nie, no to był Sancho. Powiemy. Było ta koniczyna. To gdzieś tę stronę musiał biec.
Dobra, moi drodzy, dotarłem do Tita. Tutaj jeszcze widzę, że u Tita odblokował się dialog.
Wiem więcej o tym, co zdarzyło się tamtej nocy.
A więc wiesz, czy to miało mnie wystraszyć?
Zależy mi tylko na muszkiecie, więc słuchaj.
Słucham.
Krótko jest zwięźle, szczegółowo.
Upiłeś ich, ale Martinez nie chciał pić, więc wysłałeś go na polowanie. Bartolo zasnął. Eusebio był pijany, ale to ci nie wystarczyło. Wmówiłeś mu więc, że Molukasi są w dolinie.
Niezła bajka.
Pozwól mi dokończyć. Oczywiście Eusebio nie znalazł Molukasów, bo nigdy ich tam nie było. Zamiast tego zasnął w dżungli.
No dokładnie.
Zostałeś tu ze śpiącym Bartolem i jego muszkietem. To dość podejrzane, nie uważasz?
Tylko na to cię stać? Na jakieś cholerne oszczerstwa?
Hmm.
Oddaj ją i będzie po sprawie, dobra?
No dobra, i tak jest zepsuta.
A, więc to ty miałeś ten muszkiet. No kurde, tak właśnie podejrzewałem w sumie. No bo to się kupy nie kleiło, nie? Że on pobiegł do dżungli i nagle... Przecież w tej dżungli nic nie było. Dziwna sprawa. No dobra, idziemy, oddamy mu ten muszkiet.
Oto twój muszkiet, Bartolo.
Jest wspaniały! Dzięki. Zaraz. Nie działa. Cholera. Wiem, co się stało. Kabłąk spustowy jest zagięty. Chyba wystarczy go odgiąć.
Po prostu go napraw.
Już się robi. Co z twoją misją?
Czas wrony nadszedł. Potrzebuję strzelca, który pomoże mi pozbyć się tego dupka. Spotkajmy się przy górnej bramie miasta, kiedy będziesz chciał.
Tak jest. Naprawię mój muszkiet po drodze.
Idealnie.
Pok.
Jasne.
Nie, tylko strzelbę pokazujesz. No dobrze, moi drodzy, to ja myślę, że to by było na tyle w tym odcineczku. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapeczkę do góry i widzimy się w kolejnym odcineczku, także trzymajcie się. Hej!